Cześć wszystkim i witam po raz kolejny na moim kanale. Tematem dzisiejszego odcinka są przyimki miejsca w języku polskim. Ten film będzie podzielony na trzy części. W pierwszej części pokażę Wam wszystkie przyimki miejsca oraz powiem Wam, z jakimi przypadkami ich używamy. W drugiej części wspólnie opiszemy pokój, wykorzystując słownictwo związane z meblami i oczywiście używając naszych przyimków. Natomiast w trzeciej części będę miał dla Was dwa ćwiczenia, w których będziecie mogli powtórzyć znaczenie tych przyimków, a także będziecie mogli powtórzyć formy trzech przypadków, których używamy z tymi przyimkami. Przyimków miejsca używamy z trzema przypadkami. Jest to narzędnik, miejscownik i dopełniacz. My zaczynamy od narzędnika, ponieważ aż 5 przyimków używamy właśnie z tym przypadkiem. I jest to przyimek pod, nad, między, za i przed. Następne przyimki to w, przy i na. I tych przyimków używamy z miejscownikiem. I na koniec jeszcze jeden przyimek, jest to przyimek obok. Tego przyimka używamy z dopełniaczem. A teraz chciałbym Wam jeszcze wyjaśnić różnicę pomiędzy przyimkiem przy a przyimkiem obok, ponieważ często uczniowie pytają mnie, jaka jest różnica. Nie mogą dostrzec tej różnicy, a ta różnica jest. Jest ona mała, subtelna, ale ona istnieje. Obu tych przyimków używamy, kiedy jakieś przedmioty znajdują się blisko siebie, albo jeden przedmiot znajduje się blisko drugiego przedmiotu. Ale kiedy używamy przyimka przy, to komunikujemy, że coś jest bardzo blisko, a często przylega do drugiego przedmiotu, dotyka czegoś. Natomiast przyimka obok używamy, kiedy coś jest blisko, ale niekoniecznie dotyka, niekoniecznie te przedmioty dotykają się i często one są w jednej linii. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne, jednak jeśli macie jakieś wątpliwości albo pytania, zostawiajcie je w komentarzach. A teraz przechodzimy już do drugiej części filmu, w której razem opiszemy pokój, używając naszych przyimków i słownictwa związanego z meblami.
Po prawej stronie pokoju przy ścianie stoi sofa. Użyliśmy tutaj przyimka przy. Ta sofa może nie dotyka ściany, ale jest jej bardzo blisko. Nie użyliśmy tutaj przyimka obok, ponieważ ściana i kanapa nie są w jednej linii. W języku polskim naturalnie jest powiedzieć, że sofa stoi przy ścianie, albo generalnie jakiś mebel stoi przy ścianie. I pamiętajcie, że przyimka przy używamy z miejscownikiem. Jeżeli chcecie powtórzyć końcówki miejscownika i inne jego funkcje, zapraszam do mojego filmu. I tutaj na ekranie wyświetli Wam się właśnie link do filmu z mojego kanału. Nad sofą wiszą półki. Przyimka nad używamy z narzędnikiem. Po lewej stronie przy sofie stoi mała szafka. Na szafce stoi kwiatek. Przyimków przy i przyimka na używamy z miejscownikiem. Po prawej stronie obok sofy stoi mały stolik. Na stoliku leżą dwie książki. Przyimka obok używamy z dopełniaczem, natomiast przyimka na używamy z miejscownikiem. Tutaj użyliśmy przyimka obok, ponieważ ten mały stolik nie dotyka sofy i możemy powiedzieć, że mniej więcej są w jednej linii. W centrum pokoju na podłodze leży dywan. Na dywanie stoi szafka albo jakiś nietypowy stolik. Nie jestem pewny, jak możemy nazwać ten mebel. Po lewej stronie pokoju w rogach stoją kwiaty. Między kwiatami stoi szafka. Na szafce stoi telewizor. Pamiętajcie, że przyimka między używamy z narzędnikiem. Przed kolejną częścią chciałem Wam jeszcze powiedzieć o czasownikach stać, wisieć i leżeć, których używaliśmy i których Wy możecie używać do opisu. Oczywiście te czasowniki możemy zastąpić, używając czasownika.
I zaczynamy już ostatnią część tego filmu, czyli praktyka. Na początku mam dla Was ćwiczenie pierwsze. Tutaj Waszym zadaniem jest deklinacja rzeczowników z nawiasów. Pamiętajcie, że przyimek obok łączy się z dopełniaczem, przyimka w, na i przy używamy z miejscownikiem i przyimków między, pod, nad, za i przed używamy z narzędnikiem. I zdanie pierwsze. Lampa wisi nad. Następnie kot śpi w. I poprawne odpowiedzi to lampa wisi nad stolikiem. Nad, narzędnik, stolik, słowo rodzaju męskiego, a więc końcówka im, ponieważ jeszcze mamy tą literę K. Kot śpi w pudełku. W łączy się z miejscownikiem, pudełko rodzaj nijaki, a więc końcówka U. Obok regału stoi duży kwiatek. Obok, a więc dopełniacz, regał, słowo rodzaju męskiego, a więc końcówka U. Samochód stoi przed domem. Za domem mam piękny ogród. Sofa stoi między szafą a oknem. Na biurku stoi komputer. Przy łóżku stoi stolik nocny. Pod stołem leży pies. I ostatnie, ktoś czeka przed drzwiami. Tutaj musimy pamiętać o tym, że drzwi to jest pluralia tantum, czyli to słowo ma tylko formę liczby mnogiej. A więc dlatego użyliśmy tutaj końcówki ami. Narzędnik, liczba mnoga. I na koniec jeszcze jedno ćwiczenie, żeby odświeżyć znaczenie przyimków. Zobaczcie na te grafiki, daję Wam chwilę na zastanowienie i za chwilę pokażę Wam odpowiedzi. I numer 1 to pod, numer 2 za, numer 3 między, numer 4 nad, numer 5 przed, numer 6 w, numer 7 przy albo obok i numer 8 na.
Na koniec mam dla Was krótką informację. Jeżeli jesteście zainteresowani nauką języków obcych online, mam dla Was link, dzięki któremu otrzymacie 30% na lekcję próbną na platformie Preply. Jest to platforma, na której możecie znaleźć native speakerów, ale też certyfikowanych nauczycieli języków obcych. Link będzie czekać na Was w komentarzu pod filmem. I to już jest koniec dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że to było dla Was bardzo pomocne. Bardzo proszę na koniec o zostawianie łapek w górę, subskrypcji i zachęcam też do wspólnej praktyki w komentarzach, do zostawiania swoich zdań z przyimkami z tego wideo. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia już w kolejną niedzielę. Cześć!